Oh, the battle is nigh. The gods demand a great sacrifice. Oh, my heart cries, I hope the hero survives. When I look to the skies, I hope my husband will return alive.
Hero Fredmor, he leads our men and he shall bring the final end.
Our Milord shall vanquish all who oppose our mighty Milord.
They are like titans.
They shall bring our foes to their knees.
To their knees. Hero Fredmor, he fights for us, he shall bring, bring our enemies to their knees.
Our mighty Milords,
They are like titans.
They shall bring our foes to their knees. All the men and women who lost their lives in this eternal war,
They shall be remembered, and the sacrifice shall be sung
for all of eternity. And when our hero returns,
he shall be crowned
our King of the North, the King of the free. And I shall be Queen, and we shall rule our kingdom for eternity. Hero Fredmor, he fights for us, he shall bring our enemies to their knees. Our mighty lords, they are like titans, they shall bring our foes to their knees. Our mighty lords, they are like titans, they shall bring our foes to their
O, dobra, chyba będzie dobrze teraz. No, yy, dobry wieczór, witam wszystkich na kanale FredmorPlay. Zapraszam na kolejny odcinek z Nioha trzeciego, trujo, trujonego, trzeciego, o, trzeciego. Eee, co ja miałem powiedzieć? Piotrze, nie wiem, jakbyś mógł, nie wiem, czy jesteś jeszcze, bo jest coś takiego, już, czekaj, nie wiem, czy będę mógł to pokazać, ale postaram się. Przechwytywanie ekranu, co mi tam przechwyci. Hmm. To nie przechwytywanie ekranu, tylko... O! Nvidia? Będzie czy nie? Będzie pokazane. Eee, Okej.
Chyba nie będzie. Mm. Wychwytywanie okna może będzie działać. Nvidia? Też nic nie pokazuje. Ajajaj. Eee, nie to. Eee, B, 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 B. Siema Adrian. Eee, nie, Piotrze, bo mi chodzi o tego D L S S-a, e, jak go uruchomić, bo ja nie widzę tutaj w ogóle, ja próbuję znaleźć w ogóle tą opcję tego D L S S, S, bla, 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 e, w tej aplikacji i ja w ogóle nie mam tej opcji. Nie, nigdzie nie mam tego overriding czy over coś tam. O, jest tutaj pokazane teraz, dobra. Nie wiem, czy widzisz tutaj, co nie? Eee, tu powinienem mieć, jak wchodzisz w, w ten, tu powinienem mieć ten D L S S S, czy coś tam. I ten, chodzi mi o ten cztery kropka pięć, co nie? Czy tam cztery kropka trzy, czy tam dwa. W ogóle któreś tam powinienem mieć. Ale nie mam. To jest właśnie dziwne. Bo z tego, co mi tam Steven wtedy wysyłał, to powinienem coś takiego mieć. Zaraz sprawdzę u siebie, no. Bo w tej aplikacji powinno być coś takiego, co nie? Że niby wchodzisz w... No tu mam up, up of the day. Up. Wchodzisz w settingsy, about. Tutaj masz ten access to the, ten user.
System Advance. Nie widzę tutaj żadnego tego. Może ty, Adrianie, też coś tam wiesz na ten temat. Myślałem, że to będzie gdzieś w innej grze, na przykład Borderlands. I że będzie gdzieś e, D L S S e, over override, czy coś takiego. Mi to się w ogóle nie chce ustawić, załadować. A to ci się załaduje po chwili, wiesz, ten global, bo to wciskasz na to i to się ładuje, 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 aż w końcu zaskoczy. Radeona masz, aha. No. Z tego co tam... No, no kurde, gdzie masz właśnie? Ja nie wiem, co ja źle zrobiłem, że nie mam tego właśnie. No powiedz mi tak, w system wchodzisz, e, poczekaj, nie wiem, w settings, about i masz wersję jedenaście zero sześć trzy osiem trzy, co nie? Nie wiem, co ja źle zrobiłem, kurde. Hej Ewa. Dzień dobry wieczorek. <laughs> Dzień dobry wieczorek. Siema Kirito. No i tak, wchodzę w grafikę, co nie? Jak już tak jestem. No tutaj mam Nioha, co nie? I tam O B S-y, i te duperele, Where Winds Met, ale ja w ogóle, w ogóle nie mam tej opcji. Globalne. No to masz globalne. Aha. I tutaj nigdzie nie mam. Preset method. Tu jest coś, ale to jest do czegoś innego, co nie? Nawet jak to rozwinę, no to jest całkowicie. No właśnie, tylko że Kirito ja powinienem to mieć, co nie? No, nie ma tutaj czegoś takiego. Tu są tekstury. I to mnie, to mi gryzie tak, że masakra. <laughs> Nie kumam, czemu ja tego nie mam. Że ja usunąłem te wszystkie sterowniki ze starej karty. Wszystko od Nvidii usunąłem. Nie wiem, może za dużo rzeczy usunąłem. No właśnie nie mam w ogóle tego nadpisywania. Bo to powinno być override D L S S.
Nie kumam tego. O, duże jaja jakieś. <laughs> Wielkie kokunes. No ja mam, już ci pokazuję, którą ja mam wersję. E, system, tak? Nie. E, settings, about jedenaście zero sześć trzy osiem trzy. No powinienem mieć, co nie? No i tu się powinno zaznaczyć tą opcję niby, co nie? Be first to see what's next. Bla, bla, bla. Nie. Podrobioną mam, wiesz? To nie chodzi o kartę, to chodzi bardziej o to, o te, co, co tu się powinno ten zainstalować może. Może czegoś nie mam zainstalowanego. O, tu jest the surround. Tu powinno być coś. No ale to biorę Super Sampling Resolution, Nvidia D S S, bla bla bla. About. Tutaj jest ten. Nie mam w ogóle D L S S Overwriting. Masz. O. Pod CUDA? Jak pod CUDA? Graphic, Global. Yy. To? G P U? Nie, no to mam ten. Nie, może jakieś nowe coś wyszło i nie ma. D S R. Nie wiem, co to w ogóle jest. Ale w tej, co miałem trzy tysiące serii, to miałem ten, taką opcję. A tutaj nie mam w ogóle. Nie wiem, może czegoś nie doinstalowałem albo coś. Biorę update, to to ja. To jest wszystko up to date, co nie? Nie kumam, czemu tego nie mam.
Karta podróbka, podróbka, kurde, nie podróbka. Tam żeś podróbka. Ale jak dodaj kartę? No, dziękuję. Mm. Mhm. Nowa, nowa. Wszystko nowe. No to tak czy owak powinno być w tym. No, mam najnowsze. No, tu masz ten Game Ready Driver. No mogę sobie odpalić, ja to odpalałem, tylko że właśnie, no nie wiem. Widzisz, ja mam tutaj to. Visual.
Może musisz przeinstalować, bo ustawienia zostały w Nvidia App. Mm. Siema, Dąbek. Mm. No i Frame Generator, tak? No i to sobie włączam, co nie? No i wszystko chodzi. No tak jakby to coś lepiej zaczęło chodzić. dwieście coś frame'ów. Dwójkę zostawić? A czemu dwójkę zostawić? A spoko. Mm. A czemu dwójkę zostawić? <laughs> Nie ustawię cztery? A co, spali? <laughs> Mm. Jeszcze raz. Ustaw se sto dwadzieścia, no właśnie tak chciałem. No. <laughs> No wtedy jakoś poczułem to właśnie, że były ten. No dobra, zobaczymy, ja później sobie spróbuję to tam przeinstalować wszystko jakoś, nie wiem, zobaczyć. Nawet teraz nie, nie trzyma sto dwadzieścia. No a przedtem miało dwieście, jak włączyłem, patrz. Włączyłem tego visual. Mm. Tylko że ja mam tutaj, widzisz, minimum renderowanie i to jeszcze mam osiemdziesiąt i dziewięćdziesiąt pięć procent. A na czwórkę jak wrzucę, to masz dwieście czterdzieści frame, co nie? Nie, opcji nie mogę, nie, nie mogę znaleźć ten. Mam teraz dwieście dwadzieścia klatek, dwieście dziesięć, dwieście pięć. No zobaczymy, jak to będzie chodzić.
What's happened to this mountain? There are yokai in there!
Nie ma osiem razy.
No to może zamknę streamka, zrobię to i wrócę jak ten. No trochę, trochę coś ten, nie... Co? Jak? Jeszcze raz. Ogólnie dobrze chodzi, co nie? Tylko co? V-Sync, o V-Sync, czemu V-Sync jest wyłączony? No bo jest tutaj. Ta. Nie, bo zacząłem wszystko odinstalowywać i potem zainstalowałem jeszcze raz i się pewnie wszystko popierdzieliło. Upscaling F S R trzy jeden. Upscaling method. No moja karta jest tak dobra, że ona nie potrzebuje czegoś takiego. Że to mam wyłączyć? A, to dynamiczną? Jak wyłączyć? Aha, w ogóle, żeby wyłączyć, okej. No to będzie jak opętane latać, tak? Czy co? Znaczy to będzie własnym życiem tam żyło, co nie? Hmm. Okej. A teraz tego nie mogę zmienić, co nie? Bo jak mam ten... Jak mam to wyłączone, dynamic, dynamic range, bo to jest, żeby minimalnie osiemdziesiąt procent renderowało do dziewięćdziesięciu pięciu, tak pomiędzy. Ale na razie dobrze chodzi, wiecie. Uuu, po prostu czegoś nie mam i tyle. No tam jest, widzę ten. Dobra, to jest nowa mapka ogólnie. Jakie to są sceny? pięćdziesiąty siódmy, o kurde, to już po pięćdziesiątym siódmym.
Nie ma co się chwalić. Tu mapka dobrze chodzi, a na streamie nie wiem, czy też. <laughs> Siema, Paweł. Hmm. <laughs> Dawaj tą kartę, no. No to tylko pokażę ci w opcjach, patrz. Dąbek, widzisz tutaj? <clears throat> Ale teraz nawet jakbym wyszedł z gry, co nie? Quit game, quit, quit, quit. Jak tam tłusty? <clears throat> Tłusty czwartek. No musiał O B S-a wyłączyć, co nie? Temu, tak. <laughs> Nie wiem, po co mi D L C cztery, ale w, w ogóle, żeby mieć tą opcję. Chodzi samo to mnie, kurde, trochę... No, teraz tak. E... Nie wiem, denerwuje to, że nie mam tego. Dobra. To ja, wiecie co, za chwilę wracam. Tak dajcie mi z dwadzieścia minut. Sorki za to, ale no. Chcę zobaczyć, czy to się w ogóle uda. <laughs> Jak coś, to wyczekujcie streamka. Zaraz będę. Trzymajcie się. To był szybki streamek, trzy pół godzinki. Na razie.
Let's get it. Hey.